Który z tych samolotów poleci dalej? W moim ostatnim materiale zrobiłem pewien masakryczny błąd. Pokazałem wam pewne samoloty, którymi bawiłem się w dzieciństwie, po prostu wstawiając ich zdjęcie. Po czym po publikacji przypomniałem sobie, że jestem dorosły i mogę je po prostu kupić. I to też zrobiłem. I nie powiem, bawiąc się nimi w wieku 28 lat, przypomniałem sobie, że za dzieciaka bałem się nimi rzucać, bo byłem pewny, że się zniszczą.
Ten konkretny kupiłem za 4 złote. 4! Ja nie wiedziałem, że jest takie tanie.
I jeżeli czymś trzeba było rzucić, to było to to. Dlatego dziś wynajmiemy ogromną halę i sprawdzimy, który samolot poleci dalej. Coś czuję, że pięcioletni Simon mi za to podziękuje. Dobra, na początek samolot złożony przez moją narzeczoną. A teraz samolot, który składałem za dzieciaka. Wychodzi na to, że mogłem zostać przy tych papierowych.